Od zawsze czuł, że coś jest z nim nie tak. To jego słowa. Nigdy nie lubiłem niczego, co kobiece, ale wszystko, co dziewczęce, było mi wpajane. I wiesz co? Jak to czytałam, to aż mnie ścisnęło w środku. Bo jak często ludzie są zmuszani żyć w skórze, która nie jest ich. W gimnazjum zaczęło się piekło. Nie pasował do dziewczyn. Z chłopakami też nie do końca. Oni traktowali go inaczej, bo tak, bo płeć, bo stereotypy. I napisał: strasznie mnie to wkurwiało, ale co mogłem zrobić? No właśnie. Co możesz zrobić, jak cały świat patrzy na ciebie przez filtr, który nie jest twój? I wtedy pojawia się to zdanie, które mnie po prostu rozjebało. Po dwudziestu minutach bycia w innym ciele rozpłakałem się jak dziecko. Choć może powinienem powiedzieć, po dwudziestu minutach bycia sobą. Kumasz to? <laughs> Całe życie udajesz, że jesteś kimś innym. I przez te dwadzieścia minut w końcu możesz odetchnąć. Być sobą. Bez wstydu. Bez kłamstw. Ale za każdą wolnością stoi cena. <laughs> Bo gdy powiedział rodzicom prawdę, nie przytulili go. Nie powiedzieli, dziękujemy, że nam zaufałeś. Powiedzieli, masz się nie pokazywać, chyba że ci przejdzie. I wyrzucili go z domu. Własne dziecko. Ludzie potrafią wyjebać z serca kogoś, kogo sami na ten świat sprowadzili. Bo nie pasuje im wersja ich dziecka. Bo wolą mieć córkę z uśmiechem na święta, niż syna, który w końcu oddycha. Dziś obchodzi swoje pierwsze symboliczne urodziny. Rok temu napisał: zostałem tym, kim powinienem być od początku. I to jest najpiękniejsze zdanie w tej historii. Bo wiesz, to nie jest historia o odrzuceniu. To historia o odwadze. O człowieku, który zamiast umrzeć za cudze oczekiwania, wybrał siebie.
Czasem rodzina to nie ci, którzy cię urodzili. Czasem to ci, którzy po prostu nie każą ci przepraszać za to, kim jesteś. Jeśli to cię poruszyło, zostaw komentarz. Daj też suba, jeśli masz siłę na więcej. Niech ten odcinek dotrze do każdego, kto wciąż żyje nie swoim życiem. Bo może właśnie dzisiaj ktoś potrzebuje usłyszeć, że ma prawo być sobą. A ja idę się położyć, bo z tego wszystkiego rozbolała mnie głowa.